Zbychu, ty pojedziesz z Miśkiem ze mną Sprinterem, a Ghost Rider poleci z Fajerą.
No. To gdzie my w końcu jedziemy, kierownik?
Zbysiu, tyle wiem, że jedziemy zawieźć busa na strzelnicę. A po co nas tylu tam jedzie zawieźć jednego busa? Nie mam pojęcia. Wsiadajcie.
O, zobacz.
O, patrz, stalowy kładek. O! Co jest?
Co tam?
Paweł, przyda nam się jeszcze tam kład. Załaduj mi kłada. Działać!
O co to chodzi?
Co? Ja to nie wiem.
No dobra, ale jak go wsadzimy, ty? Zobacz, mam palety. Weź te palety, połóż tutaj i spróbujemy nim wjechać.
Poczekaj, tak?
Dobra, dwie i jedna.
Jedną daj tu.
Tak, na sam koniec, Misiek.
Po co jeszcze nam tam kład? Już w ogóle tego nie rozumiem.
Nic w ogóle nie wiesz?
Weź może się tak wyprostuj, co? Żebyś na wprost wjechała, nie po ukosie.
O co to chodzi, ty?
Ja nie wiem.
Dawaj, dawaj, prosto, o tak, prościutko, do góra! O! Ty no co zrobiłeś?